A jeśli mogłem zrobić więcej? Co na przykład? Przywiązać go do drzewa? Nie, pokręcił głową. Zrobić wiele. Pewnie nawet Eliam ci to powie. Mimo słów brata, Dasean nie umiał się pogodzić z tym, do czego doszło. Wciąż czuł, że niewystarczająco się postarał. Może inne argumenty przemówiłyby do rozsądku Risana i innych. Może mówił za mało przekonująco, by powstrzymać ich przed wypłynięciem. Może powinien był położyć większy nacisk na dobre przygotowanie się do wyprawy. Wyrzuty sumienia nie zamierzały prędko go opuścić. Czuł, że dłonie zaczynają go boleć od zaciskania ich na gładkim drewnie. Poruszał palcami, nieco rozluźnił łuk, a niewiele to zmieniło. Przejmę ster, a ty odpocznij, odezwał się znów Risan. Przyda ci się. Młodszy brat zamierzał się wykłócać, ale po zastanowieniu ustąpił. Powrót na plażę miał mu jeszcze chwilę zająć, a chciał wcześniej porozmawiać z Risanem. Niech będzie. Przystał i oddał koło. Potem zszedł pod pokład, gdzie umieścili rannych. Część załogi z rozbitego statku pomagała na górze. Jedynie ci z większymi obrażeniami mieli wypoczywać aż do brzegu, jak choćby Risan. Wzrok Daseana na chwilę przyzwyczaił się do panującego tutaj półmroku, ale i wtedy nie od razu spostrzegł znajomą postać. Tu jestem, mruknął niezadowolony głos. Bo mnie szukasz, prawda? Właśnie tak. Ostrożnie wymijał leżących na deskach pobratymców i tych, którzy się nimi zajmowali. Uzdrowiciele mieli jeszcze trochę pracy, choć najpoważniejszymi obrażeniami już zdążyli się zająć. W powietrzu unosił zapach maści i wina stosowanego do odkażania ran. Niektóre elfy miały zabandażowane ręce, nogi czy nawet głowę, które uderzyły fragmenty kadłuba.